Przewodniczący Rady Miejskiej skierował do wszystkich komisji stałych Rady Miejskiej dwa projekty uchwał, które zgłosiło Stowarzyszenie Projekt Chojnicka Samorządność. Pierwszy dotyczący powołania komisji doraźnej do spraw współpracy gminy i rodzinnych ogrodów działkowych i drugi w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzenia konsultacji społecznych. Przewodniczący Rady skierował to nieprzypadkowo do komisji wszystkich stałych, dlatego żeby mieć obraz, co komisje uważają na ten temat, czy należy te projekty uchwał w dalszym ciągu procedować, czy też zaniechać procedowania.
Za stary to się do nie nadaje.
Do tych projektów uchwał zostały dołączone opinie prawne. I tak pozwolę sobie rozpocząć od sprawy powołania komisji doraźnej do spraw współpracy z ogrodami działkowymi. Otóż opinia prawna jest taka, że projekt uchwały, inicjator wchodzi w kompetencje organu wykonawczego, ponieważ Rada Miejska jako taka nie może bezpośrednio wychodzić na zewnątrz i być tutaj w charakterze nie wiadomo kogo, jeżeli chodzi o samorządne organizacje, jakim są rodzinne ogrody działkowe, obojętnie w jaki sposób one są tam zrzeszone, czy są zrzeszone w pracowniczych ogrodach działkowych, czy też są stowarzyszeniami. Oznacza to, iż projektowana komisja nie może kreować zewnętrznej polityki gminy w zakresie współpracy z zrzeszeniami działkowców i ustalać form współpracy z nimi. Jest to w kompetencji burmistrza, w związku z tym według tej opinii prawnej ta uchwała nie powinna być w dalszym ciągu procedowana. Proszę bardzo, kto z Państwa chciałby w tej sprawie zabrać głos? Czy Państwo zgadzacie się z tą opinią prawną? Jeżeli zgadzamy się, to ja proponuję w takim razie <clears throat> przegłosować negatywną opinię dotyczącą projektu tej uchwały, mianowicie odrzucenie i dalsze nieprocedowanie tego, ewentualnie pozostawienie burmistrzowi do dyspozycji powołanie jakiegoś zespołu doraźnego, czy też innej formy współdziałania z ogrodami działkowymi.
Zgadzamy się.
Proszę bardzo, kto jest za odrzuceniem, za negatywnym zaopiniowaniem projektu uchwały?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Ktoś jest przeciwny? Negatywna opinia o projekcie tej uchwały została podjęta jednogłośnie. I dalej, proszę Państwa, mamy drugi projekt uchwały dotyczący konsultacji społecznych i również mamy opinie prawne, podkreślam prawne, ponieważ są aż dwie opinie. Jedna jest opinia sekretarza pana mecenasa Roberta Wajlonisa, druga sformułowana przez pana Wojciecha Schmidta, prawników urzędowych, i obie również negatywnie oceniają ten projekt uchwały. Po pierwsze dlatego, że szereg zagadnień podejmowanych w projekcie tej uchwały już jest uregulowanych innymi uchwałami Rady Miejskiej, w związku z tym byłoby to zdublowanie. Po drugie, szeroka interpretacja zapisu odnośnie ważnych spraw społecznych, które podlegają konsultacji, nie może być ujęta w takiej formie, jakiej proponują inicjatorzy tej uchwały. Mianowicie jest to pojęcie bardzo szerokie, a często inicjatywy społeczne, które dotyczą danego przedmiotu, ważnego działania na terenie miasta, muszą być uregulowane odrębnie i muszą być sformułowane sposoby konsultacji, formy konsultacji i nie może to być w formie takiego dokumentu ogólnego. Dlatego też obie opinie proponują odrzucenie tego projektu uchwały i ewentualnie, tak jak pisze tutaj pan mecenas Wojciech Schmidt, inaczej przedstawia się sprawa formalnego uregulowania kwestii wynikających z treści artykułu 5a ustawy z dnia 8 marca 90 o samorządzie gminnym. Oczywiście chodzi o konsultacje, które ustawa traktuje jako fakultatywne. Z uzyskanych informacji wynika, że do tej pory sprawa konsultacji spraw ważnych dla gminy nie została uregulowana aktem prawa miejscowego, czyli w tym wypadku, jeżeli chodzi o fakultatywne, nieobowiązkowe, podkreślam, konsultacje, może być to uregulowane, ale nie w takiej formie, w jakiej przewiduje projekt uchwały. Bo tak jak powiedziałem, wchodzi w sprawy już uregulowane, jeszcze nieuregulowane i w sumie zaciemnia ten obraz. Ja przypominam, że w projekcie, nie w projekcie, w sumie w projekcie, bo tutaj mamy ten uchwały odnośnie programu współpracy z organizacjami pozarządowymi problem konsultacji został bardzo mocno zaakcentowany, zresztą on znajduje się w tym biuletynie i można sobie to poczytać. Kto jest za tym, żeby przyjąć te opinie prawne, które zostały nam dostarczone i odrzucić projekt uchwały sformułowany przez PChS bez dalszego procedowania? Kto jest za tym? Dziękuję bardzo. Ktoś jest przeciw? Nie stwierdzam. Ktoś się wstrzymał? Również nie stwierdzam. Zatem jednogłośnie przekażemy naszą opinię przewodniczącemu Rady Miejskiej o negatywnym ustosunkowaniu się komisji do tych problemów.